Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiejszy film będzie kolejnym z serii zagadek kryminalnych i będę dzisiaj mówić o bardzo zagmatwanej sprawie, w której jest mnóstwo elementów, które momentami ciężko jest połączyć w logiczną całość albo zorientować się, co jest prawdą, a co tylko wymysłem i kłamstwem osób, które w tej sprawie były przesłuchiwane. Ponadto będzie to jeden z nielicznych odcinków, który zrealizowałam, mimo że nie udało mi się znaleźć wielu informacji na temat wczesnych etapów życia osoby, o której będę dzisiaj mówić. W tym przypadku będzie to Diane Hastings. Zwykle gdy zaczynam szukać informacji i okazuje się, że w źródłach nie ma tych podstawowych, wczesnych informacji, to rezygnuję z realizacji tego materiału. Ale w tym przypadku, gdy przeczytałam całą historię, uznałam, że jest ona zbyt interesująca i intrygująca, żeby Wam jej nie opowiedzieć. I przede wszystkim przedstawiam ją, żeby dowiedzieć się, jakie jest Wasze zdanie i poznać Waszą teorię, takie świeższe spojrzenie na tą sprawę, bo muszę przyznać, że ja jestem bardzo zagubiona. Dlatego jeśli chcielibyście poznać szczegóły tej historii, to zapraszam Was do oglądania. Tak jak już powiedziałam, ze względu na brak konkretnych informacji można tylko obliczać, że Diane urodziła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym lub tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. To było w stanie Nevada i miała też brata Carsona. I gdy Diane miała cztery lata, rodzice podjęli decyzję o wyprowadzce do innego stanu. Przeprowadzili się do stanu Washington na północnym zachodzie Stanów Zjednoczonych. To była bardzo poważna decyzja. Rodzice musieli zostawić całe swoje dotychczasowe życie i rozpocząć nowe w zupełnie innym miejscu. Ale ze względu na to, że dzieci były wtedy jeszcze małe, to łatwo było im się przystosować do tego nowego środowiska. I gdy Diane poszła do szkoły, nie miała problemów z zawieraniem nowych znajomości, była bardzo otwarta i towarzyska. Niestety po kilku latach okazało się, że decyzja o przeprowadzce nie była najlepsza, ponieważ wywarło to sporą presję i stres na rodzicach, przez co negatywnie odbiło się na ich związku i ostatecznie podjęli decyzję o rozwodzie. Dla Diany i jej brata to był szok. Zawsze widzieli swoich rodziców jako idealną parę, która praktycznie nigdy się nie kłóciła. Dziewczyna potrzebowała bardzo dużo czasu, żeby przyzwyczaić się do tej nowej sytuacji. Zaczynała od mieszkania w domu razem ze swoimi rodzicami oraz bratem, a nagle zamieszkała tylko z matką, ponieważ ojciec się wyprowadził, a brat pojechał do szkoły do innego miasta. Gdy dziewczyna poszła do liceum, poznała tam chłopaka, z którym wkrótce zaczęła się spotykać i niedługo później okazało się, że jest to jej pierwsza prawdziwa miłość. W tamtym czasie odzyskała energię i ten błysk w oku, z którego była znana, a który utraciła po rozstaniu swoich rodziców.
Gdy skończyła siedemnaście lat, okazało się, że jest w ciąży. Dziewczyna była bardzo szczęśliwa i podekscytowana. Oczywiście zdawała sobie sprawę, że to nie jest najlepszy moment, że nadal jest w szkole, ale i tak wiedziała, że to właśnie z tym chłopakiem chce spędzić resztę swojego życia i wkrótce i tak założyć z nim rodzinę. Los po prostu przesunął to trochę w czasie. Kilka miesięcy później, w lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, urodziła pięknego i zdrowego synka, któremu dali na imię Hayden. I w tamtym czasie postanowiła także wyprowadzić się z domu matki i przeprowadzić do mieszkania z ojcem swojego dziecka. Niestety po kilku latach ich związek zaczął mieć problemy i podjęli decyzję o rozstaniu, a właściwie była to bardzo jednostronna decyzja, którą podjął tylko partner Diane. Ona nadal chciała pracować nad ich związkiem i naprawić tę relację, ale on niestety nie był chętny. Wiadomo, że Diane bardzo źle to zniosła. Wróciła do domu matki i przez kilka tygodni nie mogła normalnie funkcjonować. Z czasem rodzinę coraz bardziej zaczęło niepokoić jej zachowanie. Wpadała w szał i była bardzo agresywna. Na moment przestawała być sobą, a gdy ten atak mijał, stawała się ponownie tą spokojną Diane, którą znali, i przepraszała za swoje zachowanie. Wizyta u psychologa potwierdziła niestety chorobę afektywną dwubiegunową. Razem z rodziną podjęła decyzję o przekazaniu dorastającego wtedy Haydena pod opiekę jego ojca, ale nadal cały czas utrzymywała z nim kontakt i była bardzo aktywna w jego życiu. Brat Diane, Carson, mieszkał w tamtym czasie w Teksasie i dziewczyna podjęła decyzję o przeprowadzce tam, żeby oderwać się na jakiś czas od tego środowiska i tych miejsc, które przywoływały przykre wspomnienia, a właściwie te szczęśliwe wspomnienia, które już niestety nie wrócą. I podczas pobytu w Teksasie Diane poznała nowego mężczyznę i zaczęła się z nim spotykać. Po kilku latach wzięli ślub. Diane urodziła nawet dwójkę dzieci, syna i córkę. Niestety ten związek również nie był skazany na sukces. Po dziewięciu latach rozstali się, najprawdopodobniej ze względu na chorobę dwubiegunową Diane i to, że te epizody, które kiedyś miewała dosyć rzadko, bardzo się w tamtym okresie nasiliły. W dwa tysiące piętnastym roku Diane miała trzydzieści pięć lat i zaczęła w końcu lepiej sobie radzić. Przyjmowała leki, które działały i planowała rozpocząć kurs kosmetologiczny. Zaczęła także spotykać się z nowym mężczyzną i miała nadzieję, że to z nim spędzi resztę swojego życia. W listopadzie tamtego roku musiała jednak przestać brać swoje leki, które tłumiły symptomy choroby dwubiegunowej. Ubezpieczenie przestało je pokrywać, mimo że jej lekarz zapewniał, że są niezbędne do jej codziennego, normalnego funkcjonowania. Mimo to, ponieważ nie była w stanie sama je wykupić, była zmuszona do przerwania terapii.
trzeciego listopada dwa tysiące piętnastego roku wzięła udział w inauguracji w szkole kosmetologicznej Glendale Academy, gdzie miała rozpocząć kurs. Po powrocie ze szkoły do domu postanowiła jeszcze pójść do sklepu. Jej narzeczonego, Mike'a, nie było wtedy w domu, dlatego zostawiła mu liścik, w którym napisała, że pierwszy dzień w szkole poszedł bardzo dobrze, ale teraz wyskoczy na chwilę do sklepu i niedługo wróci. Niestety tak się nie stało. Około dwudziestej drugiej wysłała jeszcze es em es a do swojego najstarszego syna Haydena z informacją o tym pierwszym dniu, że ma nadzieję, że jest z niej dumny. Ale od tamtego czasu z nikim już z bliskich się nie kontaktowała. Jej narzeczony zaczął się coraz bardziej niepokoić, gdy mijały kolejne godziny. Wiedział, że ten sklep, do którego pojechała, znajduje się zaledwie kilkanaście minut drogi na piechotę, a Diane pojechała tam samochodem, więc tym bardziej powinna dużo szybciej wrócić. Postanowił namierzyć jej telefon G P S-em, który był w nim zamontowany. Udało mu się znaleźć jej samochód na parkingu. W środku była jej torebka, portfel oraz komórka. To było nietypowe. Diane praktycznie nigdzie nie ruszała się bez swojej torebki. Kolejnym niepokojącym elementem było to, że na samochodzie brakowało tablic rejestracyjnych. Następnego dnia Diane nie pojawiła się w szkole na pierwszy prawdziwy dzień zajęć, co było kolejną czerwoną lampką, ponieważ było wiadomo, jak bardzo była podekscytowana, żeby rozpocząć ten kurs i naukę. Tego samego dnia, po południu, jedna z jej kart kredytowych została użyta w sklepie niedaleko domu i rzeczywiście, gdy zajrzało się do portfela, okazało się, że nie było w środku jej kart płatniczych oraz jej dowodu tożsamości. Tego dnia Mike postanowił także poinformować o zaginięciu rodzinę Diane, zaczęli drukować i rozwieszać po okolicy ulotki. Kobieta miała blond włosy, brązowe oczy, metr sześćdziesiąt dwa wzrostu, ważyła około pięćdziesiąt pięć kilogramów, miała też kilka bardzo charakterystycznych tatuaży. Na brzuchu kwiaty i imiona swojej trójki dzieci, Haydena, Brocka i Brooklyn. Miała także wzór tribal na lędźwiach, młot Tora na szyi oraz słońce, księżyc i gwiazdy na ramionach. Po zgłoszeniu zaginięcia na policję funkcjonariusze zupełnie zbagatelizowali tę sprawę. Diane była dorosła i ich zdaniem nic nie wskazywało na to, że coś złego mogło się stać. Ponadto rodzina poinformowała ich o problemach psychicznych kobiety, co tym bardziej sprawiło, że zaczęli to lekceważyć. Rzeczywiście w przeszłości zdarzało się, że Diane znikała na kilka dni. Postanowiono jednak przejrzeć te nagrania z monitoringu z tego sklepu, gdzie używane były karty płatnicze Diane i okazało się, że to rzeczywiście ona sama dokonywała tam zakupów. Ale gdy jej narzeczony Mike zobaczył to nagranie, bardzo się zaniepokoił. Diane wyglądała na zdenerwowaną i kupowała rzeczy potrzebne na imprezę urodzinową, między innymi alkohol, tort oraz świeczki, a w tamtym czasie nie zbliżały się niczyje urodziny.
Przesłuchano świadków i to, co powiedziały osoby, które spotkały wtedy Diane, było jeszcze bardziej niepokojące. Przyznali, że wyglądała na niesamowicie zagubioną i nawet powiedziała im, że poprzedniej nocy zostały jej podane narkotyki i że została porwana. Oczywiście wtedy wezwano policję i karetkę, ponieważ wydawała się być w złym stanie. Jednak gdy funkcjonariusze przybyli na miejsce, po krótkiej rozmowie z kobietą postanowili ją wypuścić. I to jest ten element sprawy, który według wielu jest najbardziej skandaliczny, ponieważ to było oczywiste, że Diane znajdowała się w złym stanie. To przyznali wszyscy, którzy ją wtedy spotkali. A jednak policjanci nie postanowili nawet pomóc jej wrócić bezpiecznie do domu, a przecież mogła nie być wystarczająco świadoma i wystarczająco trzeźwa, żeby móc zrobić to sama. Kamery zarejestrowały kobietę chodzącą przez jakiś czas jakby bez celu po parkingu, a później kierującą się w stronę kawiarni. Później tego dnia Diane została zarejestrowana przez inne kamery monitoringu w towarzystwie dwóch mężczyzn. Jednym z nich okazał się Randy Riley, który okazało się, że wcześniej nawet zadzwonił do Mike'a, narzeczonego Diane, i powiedział, że spotkał ją poprzedniego wieczora, wtedy kiedy zaginęła. Podobno spędziła z nim kilka godzin w barze, później poszli do jego mieszkania i tam była całą noc. Następnego dnia odwiózł ją pod sklep, gdzie później robiła zakupy. Z jakiegoś powodu narzeczony postanowił nie zgłaszać tego na policję. Dopiero gdy zarejestrowano kolejną aktywność jej kart płatniczych w dwóch sklepach po przeciwnych stronach miasta i powiedziano o tym Mike'owi, to on przyznał się do przeprowadzenia tych rozmów telefonicznych. Po przejrzeniu nagrań z monitoringu okazało się, że tym razem to nie Diane korzystała z kart, tylko nieznajomy mężczyzna. Został zatrzymany i okazało się, że jest to właśnie Randy Riley, który kontaktował się wtedy z Mike'iem. Podczas przesłuchania powiedział, że Diane sama dała mu te karty, ale funkcjonariusze nie uwierzyli. Później przedstawił kolejną, inną wersję wydarzeń. Przyznał, że używał tych kart bez jej pozwolenia, że je ukradł, ponieważ Diane spacerowała z nim i jego kolegą poprzedniej nocy, była bardzo pijana. W końcu zostawił ją przy drodze i gdy następnego dnia przejeżdżał tą samą drogą, zobaczył, że Diane już sobie gdzieś poszła, ale że został jej płaszcz. I wtedy z kieszeni tego płaszcza zabrał jej karty i dowód tożsamości. Dowód postanowił wyrzucić kilka metrów dalej, żeby upozorować to, że niby szła i po kolei gubiła swoje rzeczy, a karty postanowił zabrać i używać, upozorować to, że po prostu nie mogą zostać znalezione. Powiedział, że nie ma pojęcia, co się z nią wtedy stało, że ostatni raz widział ją przy drodze, a gdy wrócił następnego dnia, to jej już nie było. Uznał, że gdzieś poszła i po prostu zgubiła po drodze płaszcz, więc postanowił skorzystać z okazji i ukraść te karty. Jednak ta wersja wydarzeń została zupełnie obalona po przesłuchaniu tego drugiego mężczyzny, który z nimi wtedy był. Ten drugi powiedział, że zanim zostawili Diane przy drodze, ona szła z nimi i w pewnym momencie powiedziała, że musi iść w krzaki za potrzebą. Czekali na nią, ale w końcu zaczęli się irytować i Randy postanowił pójść w te krzaki, żeby jej poszukać i ją pospieszyć. Nie było go aż dziesięć minut, a gdy wrócił, powiedział, że znalazł Diane, ona powiedziała, że nie chce z nimi dalej iść i odeszli. Ale co działo się przez te dziesięć minut, do dzisiaj nie jest wiadome i na pewno jest bardzo niepokojące. Niestety przeszukanie tego obszaru z psami tropiącymi nie przyniosło żadnych rezultatów. Z powodu braku dowodów Randy Riley został skazany jedynie za kradzież tożsamości i bezprawne użycie kart, za co otrzymał karę roku pozbawienia wolności. Podczas śledztwa podejrzenia padły także na ówczesnego partnera Diane, Mike'a Tibbetsa. Zdaniem przyjaciółki kobiety Diane zwierzała jej się, że nie jest szczęśliwa w związku. Mike także bardzo późno poinformował rodzinę Diane o tym, że zaginęła i że coś złego mogło jej się stać i potrzebował jeszcze więcej czasu, żeby zgłosić to na policję. Ale z tego co wiadomo, nie było żadnych dowodów ani nic wskazującego na to, że może mieć coś wspólnego z tym zaginięciem i z tego co udało mi się znaleźć, to również w jego przypadku nie zostały przeprowadzone badania wariografem. I to jest już koniec faktów, które są w tej sprawie. Pozostaje jeszcze kilka teorii. Jak zwykle w takich tajemniczych sprawach zaginięć to właśnie teorie są tym najbardziej interesującym elementem. Dlatego teraz przedstawię kilka z tych, które najczęściej się pojawiają w źródłach. Później powiem, która moim zdaniem jest najbardziej prawdopodobna i jestem bardzo ciekawa, co wy myślicie na ten temat. Pierwsza teoria zakłada, że Diane była w trakcie bardzo poważnego epizodu choroby dwubiegunowej i mogła zdecydować, żeby nigdy już nie wracać do domu i rozpocząć nowe życie, lub że była zbyt zdezorientowana, żeby znaleźć drogę do domu, ponieważ brak leków mógł u niej wywołać psychozę lub paranoję. Druga teoria zakłada, że mogła uciec lub właśnie zgubić się ze względu na tę chorobę, ale później niestety umrzeć w wyniku zimna. Wiadomo, że nie miała wtedy przy sobie swojego płaszcza, który porzuciła lub zgubiła. Trzecia teoria to to, że ktoś ją skrzywdził. W tym przypadku głównym podejrzanym jest Randy Riley, który jest ostatnią znaną osobą, która widziała Diane przed zaginięciem. Jeśli nie jest winny, to na pewno nie można powiedzieć, że jego zachowanie nie jest podejrzane. Po co po tym, jak znalazł jej płaszcz i ukradł z niego karty, pozorował to, że dalej spacerowała i że po kolei gubiła rzeczy, jeśli nie był pewny, że tak nie było i że może po prostu nie gubiła tych rzeczy, po prostu gdzieś poszła, chyba że wiedział, że na pewno nigdzie już wtedy nie poszła. Możliwe także, że po tym, gdy Randy i jego kolega zostawili ją przy drodze, ktoś inny ją znalazł i uprowadził. To wyjaśniałoby, dlaczego policyjne przeszukanie niczego nie wykazały, dlatego że może została przewieziona gdzieś samochodem i szukali w zupełnie złym miejscu.
Jeśli jesteście ciekawi mojego zdania, która teoria moim zdaniem jest najbardziej prawdopodobna, to wydaje mi się, że Diane rzeczywiście znajdowała się w trakcie poważnego epizodu swojej choroby, że znajdowała się w maniakalnym stanie. Możliwe, że miała jakieś urojenia i paranoję. Wiadomo, że kupowała rzeczy, które nie były potrzebne na imprezę urodzinową, która nie miała się odbyć. Ponadto powiedziała, że ktoś ją porwał po tym, jak spędziła noc w mieszkaniu nieznajomego mężczyzny. Może to było też jej urojenie, że tak naprawdę poszła tam, można powiedzieć dobrowolnie, jeśli w ogóle można użyć takiego określenia w przypadku osoby chorej, ale później wydawało jej się, że została porwana, mimo że mogła stamtąd swobodnie wyjść. Później ktoś wykorzystał jej zły stan psychiczny i fizyczny i ją skrzywdził. Może był to Randy Riley, a może ktoś zupełnie inny. To, w co zupełnie nie wierzę, to to, że Diane świadomie podjęła decyzję o ucieczce od swojego dotychczasowego życia. Z tego co wiadomo, to bardzo zależało jej na swoich dzieciach i na pewno tak po prostu dobrowolnie by ich nie zostawiła. Wydaje mi się, że w tym przypadku nie można bagatelizować roli, jaką odegrało tutaj to ubezpieczenie zdrowotne, które odmówiło jej refundacji leków. Te leki były jej niezbędne do normalnego, codziennego funkcjonowania i nieprzyjmowanie ich prędzej czy później musiało doprowadzić do jakiegoś rodzaju tragedii. I to jest już koniec tej sprawy. Mam nadzieję, że ten film był dla Was interesujący. Jestem bardzo ciekawa, co Wy uważacie. Czy jest w tej historii jakaś osoba, którą podejrzewacie, że jest winna, a może, tak jak ja, po części winicie instytucję, która uniemożliwiła jej przyjmowanie leków. Napiszcie to w komentarzach i bardzo chętnie o tym przeczytam. Jak również, jeśli macie propozycje, o jakich innych sprawach mogłabym powiedzieć w kolejnych odcinkach z tej serii. Jeśli ten odcinek był dla Was interesujący, to oczywiście zachęcam Was do subskrybowania, a teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!